Cześć, witajcie. Witam Was dzisiaj w niedzielę, 15 maja. Jest dosyć pochmurno, pogoda jest lekko mówiąc słaba, ale nie zmienia to faktu, że jest to idealna pogoda na dzisiejszy challenge. Dlaczego idealna? Przekonacie się już za chwilę. Zapraszam Was na film. I dotarliśmy do miejsca docelowego. Jesteśmy nad kanałem Żerańskim. Kanał Żerański o tej porze roku jest mało atrakcyjny wędkarsko, ale do końca na wędkarstwo tu nie przyjechaliśmy. Dzisiaj challenge, challenge dla youtuberów, challenge dla widzów. To jest dla Was wyzwanie. Zobaczcie, o co chodzi. Dzisiaj do wędkowania wziąłem niewiele. Z akcesoriów typowo wędkarskich wziąłem podpórkę, która mi się bardzo dzisiaj przyda. Natomiast dodatkowo wziąłem jeszcze rękawiczki i, co myślę będzie niezbędne do dzisiejszego poławiania, worek śmieciowy. Tak, bo dzisiaj będziemy łowić śmieci. Tych śmieci w sezonie zbiera się bardzo dużo i często jest tak, że przyjeżdżając nad wodę, kończąc sesję wędkarską albo rozpoczynając, po prostu biorę worek śmieciowy i zaczynam sprzątać, nie wiem, 10 metrów brzegu, 20 metrów brzegu. To tak naprawdę nie ma znaczenia ile. Ważny jest fakt, że po sobie zostawimy porządek, a raz na jakiś czas przejedźmy się w te swoje miejsca ulubione i tam również pozbierajmy to, co zostało po sezonie wędkarskim. Najlepiej oczywiście zbierać śmieci, kiedy nie ma roślinności, wtedy więcej możemy ich wychwycić, ale również i dzisiaj, z tego co widzę po brzegu, możemy trochę zdobyczy wyłowić z zarośli. Tak więc zapraszam również i Was do takiego spędzania czasu. Może być to przed rybami, po rybach. Jest to challenge dla Was. I drodzy youtuberzy, zamiast pokazywać te śmieci, po prostu je posprzątajmy. Do dzieła.
Śmieci co niemiara, a to już na pewno nasi tu byli. Lecimy dalej.
W tym miejscu znalazłem bardzo dużo pudełek po robakach. Bardzo dużo. Chyba z 7. Czyli przychodzi tu po prostu jeden pacjent, który wędkuje sobie ciągle w tym samym miejscu, ciągle ma manię zostawiania pudełek po robakach. Jakiś. Ale może jak obejrzy ten film, to mu się zmieni i już będzie je po sobie zabierał. Słuchajcie, wchodzę jeszcze tutaj do takiego pobliskiego lasku, który ciągnie się wzdłuż kanału Żerańskiego i powiem tak Bogiem a prawdą, że tutaj tak naprawdę jest najwięcej śmieci. A tego już wędkarze nie zostawili. Na jesieni jak się łowi, to często tą stronę również widać. Zresztą jakie to ma znaczenie. Mam 70 czy tam 120-litrowy worek i dzisiaj w tym challenge'u chcę go zapełnić. Tak więc lecę jeszcze ten fragment, myślę, że ta sztuka się uda. Znaczy, to jest dopiero fenomen. Bombka choinkowa w lesie. Można.
I jestem już po challenge'u. 120 litrów śmieci. Challenge udany, zaliczam do udanych. No i zapraszam Was, wszystkich youtuberów i wszystkich widzów youtuberów na challenge. Challenge wędkarski, challenge śmieciowy. Pokażcie mi pod tym filmem w komentarzach. Linkujcie swoje filmy ze zbieractwa, z łowienia śmieci, jak i również swoje zdjęcia swoich worów. Trzymajcie się ciepło i do następnego challenge'u. Cześć!